Marek, który, co byś chciał? Tu mamy od rybaka. Co polecasz?
Makrelki.
Gdzie, gdzie pokaż?
Tutaj.
Takie malutkie.
Tak.
A tamto? Zobacz. Linia to jest co?
Kalmary.
A, okej. To moje ulubione.
To są, to są świeże krewetki, które się jeszcze ruszają.
Żartujesz, gdzie się ruszają?
No tam na przykład.
Gdzie? Pokaż je palcem.
No tutaj widzisz, się rusza, nie? Tutaj, tutaj się ruszają.
A, jest, rzeczywiście. Na zakupach, jak ktoś lubi świeże rybki, to bez problemu może przyjechać tutaj do Makarskiej. Jak sami widzicie, z kutrów rybacy sprzedają bezpośrednio. Pyszności. Wielu Polaków martwi się, że jak Chorwacja przeszła do strefy euro, to ceny rzeczywiście będą bardzo wysokie. Więc dzisiaj mamy zamiar to sprawdzić. Idziemy na zakupy. Może zobaczycie chociaż troszeczkę zdjęć z cenami, żebyście wiedzieli mniej więcej, czego się spodziewać, jak przyjedziecie w sezonie. Jesteśmy w Makarskiej. Wybór sklepów jest olbrzymi tak naprawdę, bo jest Lidl, co jeszcze jest?
Tak. Pepco, Deichmann, Tomi. Yy, wszystkie właśnie sportowe, a jeżeli chodzi, a jeżeli chodzi o spożywkę, to Kaufland, Tomi, Konzum.
Kaufland, nie?
Yy, co oni tam jeszcze mają? Plodinę.
O, no więc jest, zobaczymy teraz, jakie są ceny.
No już jesteśmy po zakupach, wyszliśmy z Lidla. No tak jak, jak mówiliśmy, wszyscy straszą, straszą, generalnie ceny są takie właściwie podobne jak u nas w Lidlu. Yy, mm, na przykład, co tutaj kupiliśmy? Takie małe pomidorki, trzysta gram, yy, euro czterdzieści dziewięć, siedmiolitrowa woda, yy, euro dwadzieścia dziewięć, yy, pieczona papryka, to jest ta grillowana papryka w takich słoikach, no w Polsce też jest, no ta jest troszeczkę może droższa, dwa pięćdziesiąt dwa. Yy, co my tu jeszcze kupowaliśmy? Biały chleb, dziewięćdziesiąt trzy centy. No tak jak mówiliśmy, rukola jest na przykład, rukola mi się wydaje, że jest w tej samej cenie albo nawet taniej, bo to jest, kosztuje jedno euro.
Generalnie są ceny bardzo podobne niż jak, jak, jak w Polsce. Także obaw nie ma. Ale tak jak mówiliśmy, yy, Chorwacja, jak wszyscy mówili, że jedziemy do Chorwacji, bo jest tanio, to jest po prostu normalnie już. To już nie jest cały taki tani kraj. Po prostu jak wszędzie, jak w, nie wiem, w Hiszpanii, we Włoszech, także wszędzie tak samo jest. Marta chce coś powiedzieć na temat masła.
Jeżeli chodzi o masło, słuchajcie, masło zawsze było drogie. Ja pamiętam, że jak my jeszcze cztery pięć lat temu jeździliśmy do Chorwacji, to zawsze przynajmniej trzy razy tyle, ile w Polsce.
To było z dziesięć lat temu.
Też, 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 ale po prostu no jakby nabiał był zawsze taki drogi, nie?
Tak. To było legendarne masło, które były pod dziesięć złotych dziesięć lat temu.
E... No, naprawdę, więc tutaj masło w Lidlu gdzieś niecałe trzy euro kosztuje, dwa coś, trzy, no oczywiście może też być około czwórki, to zależy od producenta, ale nabiał zawsze w Chorwacji był drogi, to nie jest tak, że w tym roku.
U nas było po cztery, pamiętam.
Pamiętajcie też, że ceny, wszyscy mówią, że ceny, ceny i Chorwacja jak weszła do strefy euro, to jest od tego momentu bardzo drogo. Tak naprawdę to my jak byliśmy w październiku, to nie widzimy różnicy w cenach. Czyli ten dwa tysiące dwudziesty drugi to rzeczywiście, czyli dwa tysiące dwudziesty pierwszy jak byliśmy, a porównując dwa tysiące dwudziesty drugi, to była różnica, ale to jest, słuchajcie, przez cały rok. Natomiast koniec roku, czyli gdzieś tam październik, listopad, grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego, a teraz, no to dużo, dużo nie ma, dużej różnicy w cenach nie ma, więc to, że weszli do, do strefy euro, niezbyt chyba ma przełożenie na ceny, bo te ceny są naprawdę takie samo, takie same, a może nawet w niektórych sytuacjach przy niektórych produktach trochę taniej, więc to na pewno nie jest to.
Tak, nawet taniej.
Na pewno ten skok widzieliśmy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi, ale to też mogło być spowodowane kowidem, tak mi się wydaje.
Tak. Jaki z tego wniosek? Bierzcie ze sobą masło. Masło jest najważniejsze.
A tu olbrzymie, olbrzymie, no przesadziłam. Patrz, Marek idzie koszul-, koszulkę kupować, będzie wydawane pieniądze będą. Ciekawe, czy wziął kartę. Marek powiedział, że mnie zabiera na zakupy. Marek,
Naprawdę?
a ile mogę wydać?
Całe koszt, całe konto możesz wyczyścić.
Hmm, idziemy. Marek, a naszyjnik?
Proszę.
Dzięki. Mogłam przewidzieć, że skończy się na dronie. Dron oczywiście. Mogłam przewidzieć, że skończymy w Pepco.
Marta, Marta będzie czyściła konto w Pepco.
Ale będą zakupy. Gdzie jesteśmy, Marek? Jaki sklep?
Myla.
<laughs> Marek kwiaty na cmentarz kupuje chyba. Aha. <laughs> Fajne wieszaczki, zobaczcie.